Jestem alkoholikiem, na imię mam Wiesiek. No, twardy charakter. W końcu zacznę to. Nie wiem, mi się kiedyś wydawało, że, że twardy charakter to jest właśnie jakieś tam... Jak się nie boję, jak, jak robię jakieś dziwne rzeczy, takie rzeczy, nie? <clears throat> No i teraz wiem, że twardy charakter to jest postępowanie wobec jakichś określonych zasad. To jest jakaś odpowiedzialność, to jest y, jakieś do, dotrzymywanie słowa, to jest pomaganie, to jest, są właśnie te, te służby. Y, no i y, zawsze uważałem, że nie zmienia zdania, to tylko osioł, nie? Jest uparty jak osioł i, no i to, to, tego raczej się tam nie trzymałem, chociaż bardzo długo trzymałem urazy, zobaczyłem, nie? Że jest mi, mam, mam problem z tym, żeby pozbywać się tych uraz. Teraz y, ostatnio złapałem się na tym, że modlę się od razu, jak do kogoś łapię urazę, to razu się modlę o tego człowieka i jakoś, nie wiem, no, zaczęło to pomagać. Ech, to, co mi kiedyś przez gardło nie mogło przejść, nie? Tak naprawdę modlę się o to, żeby był pełen łask, żeby, żeby mu tam wszystko szło jak najlepiej. Nie? W ogóle paranoja, coś takiego, co, co w ogóle kiedyś wydało mi, wydawało mi się czystym frajerstwem po prostu. Nie? W ogóle ten, ten cały program, te, to, co tutaj się dzieje, to jest, to jest tak naprawdę siwrót na wywrót temu, co ja się uczyłem przez ileś tam lat. Nie? Że to jest, to jest całkowicie odejście od, od tej pogoni za tym gównem, za tym blichrem, za tym pieniędzmi. Ja nawet w A A prze, przez wiele lat goniłem za tym, żeby być najmądrzejszym, żeby być zauważalnym. To jest, to, to niczym się nie różniło tym, co robiłem po pijanemu, tylko że robiłem to na trzeźwo, nie? Chciałem mieć y, najładniejsze kobiety, naj, najlepsze samochody, najwięcej pieniędzy, najwięcej mieć do gadania, żeby mi się najbardziej bali.
Mm.
To do, dopiero teraz gdzieś mi to, to zaczyna dochodzić, że można na trzeźwo robić e, to samo, co po pijanemu, nie? Tylko nie pijąc alkoholu.
No to ja sobie dodałem te takie te rzeczy, jak właśnie niepalenie, nieprzeklinanie, niekłamanie. No <laughs> teraz, te, teraz się złapałem, bo ja mówiłem, jeszcze dodawałem na K to, że przestałem kraść, nie? Ale teraz ostatnio gdzieś tam przeczytałem, to tak jakby się ktoś chwalił, że, że nie je cegły, tak? Że to jest normalne, że ludzie nie kradną. No może dla ludzi to jest i normalne, ale, ale nie dla mnie, który byłem wychowany. Ja przecież ja też byłem w A, jak, albo może i przed, właśnie jak mi kolega powiedział starszy, mówi, jak idziesz do nowej pracy, to najpierw coś zapierdziel, bo jak się będą zwalniać, to już będziesz zarobiony, bracie. No i to była moja taka ta i, i te drugie tam, koń ma duży łeb, niech się martwi <clears throat> i tak dalej. Jest to ekscentryczny dans, słaby jest bez szans. Znów ruszamy w trans, w ten dans. No i ja pamiętam, ja nawet tutaj na tą grupę przychodziłem i tam, tam słuchałem, jak tam gadali. A ja mówię, baby, wy się wszyscy jesteście cykory, boicie się, a ja jeszcze dam sobie palnik i po prostu i, i wrócę, i albo nie wrócę. I mam to wszystko w, w dupie i tak naprawdę to jestem wolny człowiek i tak dalej. Ale później nagle no, stwierdziłem to, to, co też tutaj Wojtek powiedział, nie? Że ja zobaczyłem, że mnie się to nie opłaca. Nie? Że mi się to życie po prostu nie opłaca. Nie opłaca mi się ani kraść, ani pić, ani przeklinać. Po prostu drażni mnie nawet, jak ktoś używa przekleństw, nie? Po prostu, nie wiem, tak mi to nie pasuje, nie? Jak, jak, jak ludzie klną. <laughs> Kiedyś sam tak kląłem. Pamiętam tu Jurka. <laughs> Może Jurek to się modliłeś o to. Bo ja nie wiem skąd, nie? Wczoraj byłem na, na Pendolino na Placu Grzybowskim, oni mówili o tym, o tym szóstym kroku właśnie, o tej gotowości, nie? Że, że to trzeba stać się gotowym. A ja w ogóle nie byłem gotowy do usuwania jakichkolwiek wad. Ja nie byłem gotowy nawet do tego, żeby przestać pić. Absolutnie. Po prostu pierwszy raz przestałem pić ze strachu, a później drugi raz jak zapiłem, te siedem dni, no to nie wiem w ogóle. Odtruł mnie przyjaciel, bo ja musiałem tam coś załatwić, czyli kogoś załatwić, no nie? I jak to załatwiłem, to mogłem wrócić po prostu do picia, ale kolega e, mnie zabrał na zlot motocyklowy tam do Görlitz i, i siedem dni w tym czasie złapałem sponsora, zacząłem robić sugestie, wszedłem na program i, Nie wiem, jak to wszystko poszło, poleciało. I tam następny temat było, co, co mi daje te trzeźwienie, tak?
Tak, czy, y, czy badacze od wspólnoty otrzymują lepsze życie, lepsze życie?
No i, no i to jest, to jest, to jest to właśnie to, że ja, ja, ja to przerobiłem, bo ja wielokrotnie sięgałem po alkohol i to zawsze się kończyło tak, że to życie było coraz gorsze, nie? Jak było źle, jak sięgałem, to jak się napiłem, to było jeszcze gorzej. Że tam sto razy gorzej. Nie było nigdy lepiej, nie? I, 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 no i tak się złożyło, że, że tutaj w tej wspólnocie, kiedyś to było jakoś inaczej, tam ktoś zapił, <laughs> pamiętam trzydzieści czy tam trzydzieści pięć lat temu, jak ktoś zapił, to pamiętam jeszcze takiego trzydzieści siedem lat temu, przychodził na belgijską, brał gazetę, sobie czytał i, i napiłem się, teraz się znowu napiję i tak dalej. I później nagle znikł. E, nie było. Wyparował <laughs> właśnie. A teraz, a teraz słuchajcie, to co ja widzę teraz przez te swoje pięć lat,
Balonik pękł.
jak nie piję, no to jest coś takiego, że ktoś się napije i za parę dni przychodzi i mówi, napiłem się. Ja mówię, kurczę, no, to mnie to zajęło osiem lat, żeby yy, przestać pić, nie? Po tych zapiciach. Raz osiem, no i drugi raz osiem. Z przerwą na piętnaście lat nie picia. I, i dzisiaj... Nie, no też mi się krótko zdarzyło, bo tak naprawdę siedem dni. Ja go pamiętam, jak zacząłem pić i jak, jak, jak to się skończyło, że był lekarz, kroplówka i tak dalej. A, a te siedem dni mi wyleciało. Jak mi później moja partnerka, ja mówię, to ile piłem? Dwa dni? Trzy? Ona mówi, siedem dni. Ja mówię, ile? Ona mówi, siedem dni piłeś. Ja mówię, gdzie? Kiedy? Z kim? Za co? Nie miałem żadnego pojęcia. No tak to jest. Tego przestrzegam. Picie z prochami nas, nasennymi i, i ten. Po prostu straciłem całkowicie. Pamiętałem tylko jakieś tam trudne chwile, trudne bardzo, jak tam coś tam miałem, ciężką awanturę, nie? To, to jakoś się tam wyłapałem. No i, no i dzisiaj, przepraszam, odleciałem, jakby się śmiał.
Otrzymałem lepsze życie. Czy otrzymałeś od wspólnoty lepsze życie?
I, i tutaj jest, i tu jest właśnie cały ten pies pogrzebany, że ja przez pierwsze trzy lata to ja bardziej myślałem o śmierci <laughs> niż jak się budziłem rano, to ja po prostu bardziej mi się, nie wiem, to każdy, każdy dzień był walką. Walką o, te, o tą trzeźwość. Tak było przez pierwsze trzy lata. Później coś tam zaczęło pękać, pojawiła się radość i tak dalej. Ale teraz, teraz mnie czekają decyzje, nie? Decyzja z kolanem, kurczę. I, i ja jestem po prostu... Wydaje mi się, że podświadomie to jest to lęk, bo ja wiem, że tak jak moi koledzy, którzy mieli operację, jak zrobisz operację i, i dadzą ci te środki przeciwbólowe, bo to pierwsze tygodnie boli, jak nie wiem, jak, jak ci wytną, no nie, całe kolano i wstawią sztuczne, to jak zaczniesz pić, to te proszki przeciwbólowe nie działają, nie? I tak mi powiedział chirurg, mówi, po prostu pan umrze, jeśli pan jest alkoholikiem, pan czuje, że pan może się napić, to ja pamiętam, to wtedy nie piłem jeszcze, to było dziewięć lat temu, rok. I ja jemu powiedziałem, no to ja, to ja nie jestem pewny. I, to, i po trzech i pół roku zapiłem te siedem dni. Teraz nie piję pięć lat. Minęło mi już w kwietniu. I powiem wam, że teraz na dniach, czyli pojutrze mam iść na tą decyzję, kiedy, kiedy to ma... I to prawdopodobnie może być szybko, nie wiem. I, i, i ten lęk jest taki, że ja znowu mam takie myśli, ach, fajnie się tu z wami siedzi, chłopaki, ale wiecie co, <laughs> jest inny świat, no nie? I może lepszy od tego, nie? Ja się napiję, później odejdę stąd, bo ja po prostu nie wierzę już w szczęśliwe picie, nie? Ja już po prostu nie mam tego, co... No, no i zwłaszcza, że to, co widziałem przez te pięć lat, ludzi, którzy, nawet moi podopieczni, którzy zapijali i od razu mówili o tym. Dzisiaj też jakoś mi się tak przydarzyło i może dlatego jestem taki zdołowany, no nie, ktoś tam mi bardzo bliski zapił. A niektóry, no miałem podopiecznego, który już nie żyje, nie, trzydzieści parę lat chłopak. I, i powiem wam, i, i, i to wszystko się dzieje w przeciągu tygodnia, dwóch, trzech, miesiąc, dwa, trzy. I nie wiem, czy ta wódka już jest tak wstrętna. Jak ja przestawałem pić, to była ohydna. Żeby znaleźć dobrą wódkę, to nie wiem, kradłem już te absoluty albo jakieś tam inne, nie wiem, bo już tej berbeluchy to po prostu tylko setki. Uważałem, że tego nie podrabiają, bo to się nie opłaca, nie? Setki podrabiać. Kiedyś poszedłem na taką imprezę, dealerzy zrobili i oni tam kokaina, wszystko leży i mówią, i tam <laughs> przychodzą chłopaki, którzy tam kupę szmalu mieli i tych setek Dwie siaty takie. Ja mówię, ty, no co wy, pieniędzy nie macie, żeby pół litra kupić? A on mówi, wiesz, jak to, to wszystko robione, no nie? Myślałem, że to oni robią, nie? Bo dość mocni chłopcy tacy i tak, i, i tak się nauczyłem, że dlatego lepiej pić te setki. Ale ile ja bym musiał tych setek wziąć po prostu z tego sklepu, żeby wyjść do tego domu, nie? E, także no ten, e, samo ten, ten odór, no i, no i ta świadomość, ja już to spróbowałem, słuchajcie. Ja, ja pięć lat temu, ponad pięć lat temu, napiłem się, wypiłem tą setkę, czy tam dwusetkę, już nie pamiętam, w tym sklepie, poczułem, a, tak? Usiadłem na ławce z tym pół litrem drugim i mówię, nie, to jest, już jestem w czarnej dupie, już po prostu jest dno. I dzisiaj nie mam, nie mam wątpliwości, że już nie mam ani humoru, ani tego, żadnej radości, żadnej ulgi, żadnej ulgi. Picie tylko do odcięcia i żeby nie myśleć i, i spać, obudzić się, a jak się budzę, to od razu och, łobudu znowu. Nie? Ta wódka została przez te siedem dni prawie za cały czas przy łóżku. Nie? No to notabene ktoś mi tam dowoził i to od nas przyjaciel, nie? Bardzo jestem mu wdzięczny do tej pory za to, bo, bo jak mi tej wódki nie dowozili, to ja bym po prostu nie wiedział, co ja mógłbym zrobić, nie? Jak ja nie pamiętałem niczego tak naprawdę. To fragmentami. Ech. Także ja jestem wdzięczny dzisiaj za tę chwilę, że mogłem tu przyjechać. I powiem wam tak, ja byłem, tak jak tutaj Jurek mówił, ja, ja byłem siedem dni, byłem nad morzem. Fajne klimaty i tak dalej, ale zawsze jak wracałem, to musiało się to odbić. Nie? I tak. I w niedzielę, ja wróciłem w sobotę na noc, w niedzielę się to nie odbiło. Byłem na rocznicy mojego sponsora pierwszego, czterdzieści pięć lat i byłem na długą, na długą część, przyjechałem do Teatru Komedia na meeting. Tam pojechałem równo, ale nie przekląłem ani słowa, tylko pojechałem, z, no bo ktoś mnie tam wkurzył. I wczoraj byłem na meetingu na Pendolino, już byłem spokojniejszy, ale dzisiaj to jestem dosłownie na rzęsach od rana. Nie? Na rzęsach. I zrobiłem spotkanie z podopiecznym, nie? Przeczytałem godzinę i zjadłem na słodko i tak dalej, i wszystko. Mówię, kurczę blade. I, do, i dopiero teraz, jak zabrałem głos, to powiem wam, jest, to troszeczkę się odwirowałem. Yy, także dziękuję, że tutaj dzisiaj jestem i, no i że jestem trzeźwy. Dziękuję bardzo.